Witajcie wszystkie ludziki, które to oglądacie, którzy to oglądacie. Postanowiłem nagrać filmik taki demonstracyjny sprzęciora, którego sobie znalazłem. Akurat tu mamy Unitrę Finezję 1, model widoczny, bez przykrywki kieszeni. Tu, widzicie, działa podnoszenie, ale jej nie ma. Wszystko niby ładnie wygląda. <clears throat> Widać, że był gdzieś rzucony, bo jest tutaj troszeczkę gdzieś nieładnie potraktowany. Z tyłu tu z tymi gniazdami jest kłopot, bo te dwa, zobaczcie, te dwa są tutaj, te na 5 pinów, a tu dwa gniazda są puste, w ogóle tu nic nie ma. W ogóle wygląda, jakby chciał się otworzyć sam, masz pary takie troszeczkę, ale podłączyłem go do napięcia, słuchajcie. Jeszcze model, nie, model po prostu nie będę nakręcał tego, bo to nie ma potrzeby. I słuchajcie, sorki za te najazdy różne takie. I teraz powiem wam tak, najfajniejsze jest to, że to jakby chciało działać. Włączamy tutaj, będę przełączył guziczki, włączamy sieć. Ten lewy wskaźnik nie ma tego wskaźnika, nie ma, uwaga. O, zaświeciło się. O, coś tu dygło. <laughs> Widzicie tego wskaźnika, lewy kanał nie ma wskaźnika. I będę tutaj przełączał po kolei te Dolben R, tak? No dobra, żeby to nie spadło na ziemię. Dolby, o widzicie, tu się świeci, że Dolby. Wyłączamy, tu jakiś DNL przełączamy. O, świeci się, też nie wiem, o co chodzi. I jakaś automatyka. Automatyka się nie świeci. Radiogramofon, mikser. To się tu w ogóle nie świeci, nie wiem, o co chodzi. No i dobra, no i tu mamy jakieś suwaki. Suwaki, ojej, mi to nie spadło. Suwaki tak w miarę się suwają. Nie wiadomo, czy czasem gdzieś nie trzeszczą. Chociaż czekajcie, może dogram jeszcze zaraz filmik, bo mi się wydaje, że mam gdzieś głośnik właśnie na te z tyłu gniazda. Może nawet dwa takie mam. No i tu mamy kasetę. Z kasetą powiem wam tak. Przyciski jakby wszystkie działają, ale start. Patrzcie, start się włącza i się za chwilę wyłącza. Uwaga, zaraz tu spróbuję to wyostrzyć troszkę to zdjęcie. Dobra, włączamy start. Widzicie? Włączy się. Się wyłącza. Przewijanie chodzi. O, tu zasuwa. O, też się wyłącza. A w drugą stronę? Ten napierdziela. Widzicie, w jedną stronę zasuwa cały czas. Także jak to wszyscy mówicie, przy kupowaniu takich starych sprzętów pewnie trzeba wymienić paski. No, może trzeba, nie wnikam. Pauza. Działa. Stop. Stop. No więc zaraz dogramy jeszcze jeden Jedną sekwencję podłączę głośniki, bo właśnie mam takie od starego gramofonu. Teraz słuchajcie, dogrywamy kolejną część. <laughs> House of Silence, nie wiem, co to znaczy, Bad Boys Blue. Znalazłem kasetkę, słuchajcie, no właśnie myślałem, że podłączę, przecież nie podłączę, przecież właśnie tych, gdzie to tu jest? Właśnie tych gniazd nie ma. Tych podgłośniki. Włożymy jakąś taśmę, zobaczymy, jak to wygląda na taśmie, słuchajcie. Gdzie tu jest głowica? Głowica jest po tej stronie, to musi iść tak jakoś. O, to jest, to jest. O, czekajcie, nie, bo to jak to ktoś tu wkłada teraz. Tak. O dobra, siedzi, słuchajcie. Teraz dopiero będzie widać bajerę. Start, robimy start, uwaga. Nie, nie pokręci na starcie. Dlatego bym trzymał. A może jest koniec taśmy, dobra? Słuchajcie. Jak ktoś wyciągał taśmę? Ha! Wychodzi, chce wychodzić sama. Dobra, przełóżmy ją odwrotnie. Dobra, siedzi. Start. Dobra. Ech, ona pcha taśmę zamieszczoną. Dobra, kręcimy. O, patrzcie. Bajera, słuchajcie. Nawija. No, to nie jest aż taki trup. <laughs> Szkoda tylko, że nie gra. Przewija w tę stronę ładnie taśmę. Teraz zatrzymamy. Stop. Zobaczymy, czy drugą przewija. Drugą ma trochę kłopot, wiecie? Tak właśnie, trochę ma kłopot, ale jest bajera. No, coś tam spadło niechcący, uwaga. Play, start. Udaje, ej, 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 już się zaczyna. Zaraz będzie potrzebny ołówek. <laughs> Tak, słuchajcie, trochę nie działa, ale nie jest jeszcze tak całkiem martwy. Jak ktoś będzie chciał sobie kupić, to sobie pewnie zrobi te gniazdka z tyłu sobie tam podmontuje, podlutuje. Słuchajcie, nie wiem, za ile to sprzedam. Może się jakąś fajną cenkę uzyska. Także słuchajcie, wyłączamy sprzęciko. O tu, patrzcie, guziczkiem. Wyłączamy. O. I bajera. I do następnego gdzieś na nagrania.